Okej. Panie dowódco, tak naprawdę co się dzieje? Drugi raz zostaliście wezwani do akcji. Na czym to polega?
Zostaliśmy dzisiaj dwa razy zadysponowani do prób podpalenia mieszkań czy klatek schodowych. Około 2 godziny temu byliśmy na ulicy Żytniej, gdzie próbowano podpalić drzwi do mieszkania. W tej chwili też jesteśmy tutaj na ulicy Żeromskiego, gdzie próbowano podpalić mieszkanie i klatkę schodową. Na szczęście lokatorzy w jednym, jak i w drugim przypadku wyczuli dym i ugasili sami przed przyjazdem służb.
Mhm. To jest ogromne niebezpieczeństwo, bowiem na przykład pierwszy pożar był na pierwszym piętrze, podpalono drzwi, gdyby się rozprzestrzenił, to ktoś musiałby skakać z okna na przykład.
Tak, to jest bardzo duże niebezpieczeństwo, ponieważ klatki schodowe, stropy są w tych kamienicach drewniane. Jest bardzo duże niebezpieczeństwo, a powyżej mieszka bardzo dużo ludzi.
Mhm. Nie wie pan, czy udało się tego podpalacza złapać, czy będziecie się znowu bawić, że tak powiem, w ciuciubabkę z nim?
No to już trzeba pytać policji, bo tam policja coś już wie na ten temat, także.
Mhm. Czuć na klatkach benzyna albo w ogóle jakiś łatwopalny środek, prawda? Wygląda to takie na celowe działanie.
Tak, to było, najprawdopodobniej to była benzyna, był wyczuwalny zapach benzyny. Na szczęście w obu przypadkach nieudany akt terroru.
Kurwa, to dalej.
Czekajcie, czekajcie.